Policja niesłusznie aresztowała dozorcę. Siedem minut później agenci F B I wtargnęli na ich posterunek. Zanim zagłębimy się w dzisiejszą historię, pamiętajcie, aby kliknąć przycisk subskrypcji i dać temu filmowi kciuka w górę. Parking przed biblioteką publiczną Pine Hollow był tego ranka cichy, dopóki nie przestał być. Raymond Cole, lat sześćdziesiąt dziewięć, schylił się, by zawiązać sznurowadło, zaledwie kilka kroków od swojej ciężarówki. Znoszona płócienna torba wisiała mu na ramieniu. Nóż uniwersalny przypięty był do paska. Po prostu kolejny spokojny poranek. Po prostu kolejna praca konserwatorska. Wtedy właśnie gwałtownie wjechał radiowóz. Szybko, ręce, żebym je widział! Raymond zamarł. Funkcjonariusz Drew Bell, młody i głośny, już wyciągnął broń. Jego partner, funkcjonariusz Carter, wysiadł wolniej z ręką na kaburze. O co chodzi? Zapytał Raymond, spokojny, ale zmęczony. Dostaliśmy zgłoszenie o podejrzanym mężczyźnie pasującym do pańskiego opisu, powiedział Bell, czającym się za śmietnikami biblioteki. Ma pan coś przy sobie? Mój dowód osobisty i zarejestrowaną broń boczną, powiedział Raymond. W kieszeni płaszcza. Bell spiął się. Obróć się powoli. Raymond zastosował się, poruszając się ze spokojną dyscypliną człowieka, który przeżył gorsze rzeczy. Nie opierał się, gdy go skuwali, nie drgnął, gdy Bell szarpnięciem wyciągnął mu pistolet z kieszeni, jakby to był granat. Mam go, mruknął Bell. Facet ma broń, dziwne zachowanie, brak widocznej odznaki, wygląda na to, że się zgadza. Kilku przechodniów obserwowało z drugiej strony ulicy. Jeden wyjął telefon. Raymond nic nie powiedział, ale w środku coś się w nim poruszyło. Wracając na posterunek policji w Pine Hollow, Raymond siedział w celi przejściowej pod brzęczącymi światłami. Jego bluza była wilgotna. Ręce miał czerwone od ciasnych kajdanek. Carter wypełniał dokumenty. Bell żartował z dyspozytorem. Facet powiedział, że pracuje na nocną zmianę w bibliotece, ale nosi przy sobie broń boczną i nóż, jakby to była Faludża. Brak wcześniejszych wyroków, powiedział Carter, mrużąc oczy na bazę danych. Ale jest blokada na jego aktach. Czekaj. Pochylił się. Migający czerwony alert pojawił się na terminalu. Aktywny zasób. Nie przetwarzać. Przechwycenie priorytetowe. Co do diabła! Mruknął Carter. Alert powtórzył się, potem znowu, a następnie pojawiła się nowa linia. Przejęcie federalne w toku, oczekuj na kontakt.
Zanim zdążyli to zrozumieć, zadzwonił telefon. Odebrała funkcjonariuszka Maria Noel. Posłuchała, po czym zbladła. Powiedzieli, żeby wszystko wstrzymać. Nie rozmawiać z nim. Agenci są w drodze. Eta siedem minut. Co? Bell zmarszczył brwi. Kto to w ogóle jest? Noel spojrzała w stronę celi. Raymond po prostu siedział, spokojny, cichy, jakby czekał. Bell zaśmiał się nerwowo. Facet pewnie blefuje. Carter nie był tego taki pewien. Raymond wyglądał jak ktoś, kto nie bał się poczekalni. Ktoś, kto już je przetrwał. Siedem minut później przybyli. Trzy nieoznakowane czarne suwy. Drzwi nie trzasnęły, kliknęły przy otwieraniu. Sprawnie, cicho. Czterech agentów weszło do budynku bez słowa, garnitury, słuchawki w uszach, spokojna energia, która nie prosiła o uwagę, po prostu ją brała. Prowadził ich agent Vance po pięćdziesiątce w srebrnym krawacie, z oczami, które zdawały się niczego nie przeoczyć. Kto aresztował Raymonda Cole'a? Zapytał beznamiętnie. Bell wystąpił naprzód, pozbawiony całej pewności siebie. My, funkcjonariusze Bell i Carter. Zgłoszenie podejrzanej aktywności. Pasował do opisu ze zgłoszenia i miał broń palną. Sprawdziliście jego dowód? Tak jest. To był wasz błąd. Vance przeszedł obok nich. Rivera, drugi agent, już ściągał nagrania z głównego komputera posterunku. W celi Raymond w końcu podniósł wzrok. Vance sam otworzył drzwi. Zasób R. Cole, powiedział ściszonym głosem. Jestem agent Vance. Wyciągamy cię. Najwyższy czas, powiedział Raymond. Jego głos był spokojny, ale stanowczy. Zaczynałem myśleć, że wasze priorytety się zmieniły. Vance skinął krótko głową. Nie zmieniły się, ale byłeś poza siecią przez ponad dekadę. Ping nie miał się uruchomić, dopóki ktoś nie ujawnił listy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Raymond uniósł brew. Więc to się dzieje? Szybko się rozwija. Raymond wstał powoli. W kolanach mu strzyknęło. Jego oczy nie mrugały. Nie wiedzieli, kim jestem, powiedział, patrząc w stronę lustra weneckiego. Ale na pewno wiedzieli, za kogo mnie uważają. W pokoju odpraw agent Rivera położył na biurku Noel tajne streszczenie. Było krótkie, ale słowa miały wagę. Agent Cole działał pod przykryciem w Azji Południowo-Wschodniej, Europie Wschodniej i Afryce Północnej na mocy dyrektywy federalnej o statusie ściśle tajnym Black Level Clearance. Bezpośrednia koordynacja terenowa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piąty do dwa tysiące trzeciego.
Przywrócony do służby w ramach protokołu programu uśpionego w dwa tysiące szesnastym roku po ryzyku dekonspiracji. Noel przeczytała to dwa razy. Nadal jest aktywny? Był, dopóki wasi funkcjonariusze prawie nie spalili jego przykrywki. Mruknął Bell. Dlaczego taki facet miałby myć podłogę mopem w bibliotece? Vance odwrócił się do niego. Ponieważ ukrywał się na widoku. To właśnie oznacza przykrywka. A teraz, gdy jego nazwisko wypłynęło, jest na liście celów do likwidacji. Bell przełknął ślinę. Nie wiedzieliśmy. Nie, powiedział Vance chłodno. Nie pytaliście. Wewnątrz szafy z dowodami rzeczowymi Raymond odzyskał swój pistolet. Zapieczętowany, czysty, zarejestrowany od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Dlaczego nadal nosisz tę rzecz? Zapytała cicho Noel. Spojrzenie Raymonda nie drgnęło. Ponieważ są ludzie, którzy nie zapominają i nie mówię tu o sojusznikach. Noel zawahała się. Czy to była prawda? Dziecko w Tajlandii? Misja odbicia zakładników? Raymond wypuścił powietrze. Weszło czterech agentów. Ja byłem piątym. Wyciągnęliśmy chłopca, owinęliśmy go w worki po ryżu, żeby ukryć krew. Niosłem go dwanaście mil przez dżunglę. Nadal pamiętam jego oczy. Uratowałeś go? Dałem mu szansę, powiedział Raymond. To wszystko, co ktokolwiek dostaje. Odwrócił się do Vance'a. Dokąd teraz? Zabezpieczyliśmy tajny dom poza siecią, odpowiedział Vance. Ale to nie ucichnie. Wyciek nie był przypadkowy. Raymond spojrzał przez ramię w stronę posterunku. Na ściany, twarze, które wtedy w niego wątpiły. Wrócą. Vance nie zaprzeczył. Dwa tygodnie później posterunek w Pine Hollow się zmienił. Bell był objęty wewnętrznym dochodzeniem. Carter został przeniesiony. Obaj zostali oznaczeni za błędy proceduralne i brak deeskalacji. Noel zaproponowano jej tymczasowe stanowisko jako wyznaczonej przez władze federalne. Ktoś zauważył jej powściągliwość, jej pytania, jej milczenie, kiedy to miało znaczenie. Nigdy więcej nie słyszała od Raymonda, przynajmniej nie bezpośrednio. Ale pewnego ranka otrzymała list. Bez znaczka, bez adresu zwrotnego. Nie.
Niektórzy myślą, że wojna kończy się, gdy broń przestaje strzelać. Ale tak nie jest. Po prostu robi się ciszej. Słuchałaś. Nie potrzebowałaś akt, żeby wiedzieć, że coś jest nie tak. Zaufałaś instynktowi. To rzadkie. Pozostań rzadka. R C. Noel przypięła notatkę do wewnętrznej strony swojej szafki. Bez przemówień, bez ceremonii. Ale teraz chodziła inaczej, nie lżej, po prostu bardziej świadomie. W małym ośrodku rehabilitacyjnym, ukrytym w lasach Apalachów, grupa weteranów siedziała na składanych krzesłach. Jeden młodszy weteran mówił szybko: Nie mogę spać. Ciągle odtwarzam w głowie konwój, zasadzkę, jakbym tam wracał każdej nocy. Raymond Cole, teraz w cywilnym ubraniu, skinął powoli głową. Nigdy nie zapominasz, powiedział. Po prostu uczysz się to nosić, nie pozwalając, by to nosiło ciebie. Inny weteran zapytał, ile ci to zajęło? Raymond spojrzał przez okno. Dam ci znać, kiedy mi się uda. Gdy wychodzili, podeszła do niego młoda wolontariuszka. Podała mu zapieczętowaną teczkę. Bez nazwiska. Powiedziano tylko, że to dla pana. Raymond otworzył ją sam. W środku zdjęcie, stare, ziarniste, sześcioletniego chłopca, teraz mężczyzny, stojącego przed ośrodkiem sił pokojowych O N Z. Na odwrocie tylko jedno zdanie. Dałeś mi szansę. Wykorzystałem ją. Raymond oparł się na krześle. Bez uśmiechu, tylko cichy oddech. I po raz pierwszy od dłuższego czasu pozwolił sobie zamknąć oczy. Nie musiał się bronić. Po prostu stał i pozwolił prawdzie mówić za niego. Ponieważ niektórzy mężczyźni noszą sekrety, a niektórzy są sekretem. Jeśli ta historia coś w tobie poruszyła, zasubskrybuj po więcej. Ponieważ najpotężniejsze historie to te, które prawie zignorowaliśmy.